Hej, hej! Witajcie w kolejnym challenge'u na moim kanale. A dzisiaj będziemy z jednego domku robić trzy. Czyli będzie domek w pierwszym swatchu, w losowym i w tym ostatnim. Zabierzcie coś do przekąszenia i zapraszam na odcinek. Jestem bardzo ciekawa, jak wyjdzie ten domek i myślę, że zaczniemy po prostu od okien. I chciałabym, żeby to był taki bardziej w nowoczesnym stylu, dlatego mam już w głowie pewne okna, które chciałabym użyć. I to są te. Tylko wiecie co, ja już kiedyś jak na nie patrzyłam, to zauważyłam, że pierwszym swatchem tak naprawdę jest ten czarny, dlatego myślę, że no użyjemy ten czarny, bo ten biały jest ostatnim. I myślę, że te też będą do nich idealnie pasować. I chciałabym zrobić to w tych miejscach. I myślę, że może jeszcze tutaj te drzwi będą idealne. Teraz dodałabym może jakieś barierki. Myślę, że coś może takiego, takie czarne. Wydaje mi się, że bardzo fajnie będą pasować też do tych okien. Dodaję te schody w tym miejscu. Do tego dodamy barierki te, które są też tutaj na górze. Te kolumny ze Spotkajmy się są całkiem fajne właśnie, jeżeli chodzi o takie obrzeża tych domów, żeby tutaj pododawać. Wtedy jest taki ten domek bardziej, no taki jest elegancki, ma więcej detali, jest taki ciekawszy na pewno. Zdecydowałam się na ten dach. Myślę, że jak najbardziej będzie idealny. Do tego dałabym te obrzeża dachu. Myślę, że tak, fajnie wyglądają. Zazwyczaj je daję. Myślę, że do tego dodam taką zielonkawą ścianę. I to jest ściana z pakietu do wynajęcia. Na te puste elementy wykorzystałam tą tapetę z miejskiego życia. No i myślę, że teraz pomyślimy nad jakimiś ozdobami. Nad drzwi dodałabym taką drewnianą markizę, jest w białym kolorze, także myślę, że idealnie pasuje. Do tego taka podłoga i myślę, że ścieżka do końca. Chciałabym dać też jakieś oświetlenie tutaj z przodu i myślę, że może to będzie najlepsze. Chodniczek zjedzmy na mieście i chciałabym dać też jakąś ławeczkę tutaj w tym miejscu. No i mi się wydaje, że ta ławeczka z podstawki jest idealna, więc ją tutaj postawię. Chciałam dać tą skrzynkę pocztową i jak widzicie, ona tutaj na obrazku ma taki ciemniejszy kolor, a jej pierwszy swatch jest taki biały, więc też ją użyję. Dam taki kosz. Zmieniam jeszcze fundamenty. Jak widzicie, to jest pierwszy kolor dookoła domku. Szukam też jakichś fajnych roślinek i tam całkiem wpadła w oko i myślę, że możemy ją dać. Zmniejszymy ją tylko z tej strony i z tej. Jak widzicie, dodałam tutaj roślinki, jakiegoś gnoma, kamyczki. No i wszystko jest w pierwszym kolorze. I myślę, że teraz przejdziemy do wnętrza. W pierwszej kolejności rozstawię tutaj drzwi. Myślę, że taki układ będzie w sam raz. I przejdziemy do łazienki. Myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie.
Postawię tutaj toaletę. Myślę, że to. Bardzo lubię tą toaletę i często ją stawiam. Do tego może jakaś umywalka, jakaś taka prosta, nie bardzo kolorowa. Zdecydowałam się jeszcze na taki prysznic i taką umywalkę. Do tego dodałabym jeszcze jakąś podłogę, najlepiej jakąś jasną, bo później można to wszystko przyciemnić dywanem. Myślę, że ta będzie w sam raz. Do tego myślę, że płytki z tego domowego kucharza, o właśnie. Dołożyłam jeszcze zasłonę, lustro i taki dywanik, szczoteczki do zębów, no i jakieś mydło. Dodałam tu jeszcze półeczkę, kwiatka, no i takie ręczniki. Z tej strony dodałam również półeczkę pasującą do tej tutaj z tej strony, kosz na pranie, no i tutaj standardowo papier i do tego światło. A teraz myślę, że przejdziemy może tutaj do sypialni. Chciałabym dać tą klasyczną taką podłogę. Myślę, że jak najbardziej tutaj pasuje. Do tego zastanawiam się nad łóżkiem i myślę o tym takim ze śnieżnej eskapady. O właśnie o tym. Do tego dwa nakastliki. Jeden z jednej strony, drugi z drugiej. Myślę, że mogę dać ścianę podobną taką, jak jest na zewnątrz. A z tej strony użyję taką z gry podstawowej. Myślę, że będzie całkiem ładnie wyglądać. Zagospodarowałam troszkę przestrzeń tutaj przy łóżku. Tak się ona prezentuje. Myślę, że przejdę teraz tutaj i chciałabym postawić szafę w tym miejscu, ponieważ wydaje mi się, że tu jest za mało miejsca, żeby później Simowie przechodzili. Udało się nawet znaleźć taką szafę pasującą kolorystycznie i będącą w pierwszym odcieniu, także fajnie. Myślę, że teraz dam tutaj jakieś zasłony i chciałabym jakieś jaśniutkie. I oczywiście mam coś w głowie i dałabym może takie te zasłony. Myślę, że idealnie pasują. Tutaj to miejsce przy oknie wygląda w taki oto sposób. Wszystko ma jeden słoczek, widzicie, no lustro nie ma w ogóle. No i mamy jeszcze tutaj taką lampę. Jak Wam się podoba sypialnia? Wydaje mi się, że jest może troszkę mało, ale no nie dawałabym tutaj więcej rzeczy tak naprawdę. Wydaje mi się, że jak na razie ten domek wychodzi całkiem fajny, jak na rzecz tego z pierwszego koloru. I myślę, że przejdziemy może teraz tutaj do kuchni. Wybrałam właśnie takie blaty. Myślę, że do tego dam kuchenkę. Chyba najlepiej tą, bo ona jest w takim pierwszym kolorze. Tego dałabym tutaj jakąś taką mikrofalę. Chciałabym dać też oczywiście lodówkę. Myślę, że w tym miejscu będzie idealnie. Do tego myślę też o takich szafkach, tylko podniosę je na dziewiątce. Użyję też tych płytek z razem raźniej w tym miejscu. On ma bardzo ładny kolor, idealnie tutaj pasują. Dodaję jeszcze tutaj zasłony podobne jak w łazience. Jak widzicie, dodałam jeszcze tutaj zaparzacz do herbaty i zlew. Pododawałam trochę dekoracji, jak widzicie. Tutaj pokazuję Wam, to wszystko są pierwsze kolory, żeby nie było jakichś wątpliwości.
I coś mi mówi, że użyję właśnie tej podłogi. Jest dość fajna. Robię tutaj tylko takim trójkątem. Zrobiłam je kontrol F. No i myślę, że kuchnia aktualnie jest gotowa. Co myślicie? Fajnie wygląda. Te pierwsze słocze nie są takie złe. Postawię właśnie na taki okrągły stół. Do tego dodam jakieś krzesła. Psów i kotów. Pierwszy swatch jest taki bardzo fajny, bardzo taki pasujący do tego domku. W przedpokoju, salonie dam takie same właśnie panele jak w sypialni. Myślę, że fajnie będzie się tutaj to łączyć. Postawiłabym na to modułową kanapę. Myślę, że będzie całkiem fajnie się tutaj sprawdzać. Robimy z tej strony tak. Myślę, że tutaj simy bez problemu przejdą. A z drugiej strony damy tak, ponieważ no tutaj nie chcę tego okna do końca też zakrywać. Chciałabym dać też kominek i myślę, że może ten razem raźniej, do tego fotel, do tego telewizor i myślę, że może taki wiszący, tylko troszkę wyżej. Dodałabym też półkę na książki. Myślę, że może się tutaj całkiem fajnie sprawdzić, dlatego wybrałabym może nie tą, tylko jakąś też taką jasną. Ta z być rodzicem wydaje się tutaj idealnie pasować, także dołożymy ją tutaj. Do tego może dałabym też jakiś stolik, jakiś taki pasujący, czyli może właśnie coś takiego jak ten, czyli taki drewniany. Oczywiście kwiatek musi być, do tego jakiś obrazek i chciałabym jakiś taki prosty, żeby dużo się na nim nie działo. I myślę, że może ten idealnie będzie pasować. Firanki podobne jak w sypialni. Do tego jeszcze mi tutaj brakuje czegoś na tym stoliku, więc myślę, że ten kwiatek oczywiście może być. Resztę ścian pomaluję tą farbą. Myślę, że o w tych miejscach, a tutaj dam jakąś jasną. Zwykła ściana z podstawki, myślę, że idealna. Te oto miejsca tutaj, żeby nie było tak, żeby te kolory się tak bardzo nie zlewały, bo jak będą wszystkie ściany takie same, no to tak średnio będzie, a tak to przynajmniej jest tak inaczej w każdym pokoju. Szukając szafy do sypialni, właśnie ta szafa mi zwróciła moją uwagę. Myślę, że ją tutaj dam. Na górę dałabym, myślę, może właśnie te ramki na zdjęcia. Do tego z tej strony taki wieszak. Myślę, że termostat też mu się tutaj bardzo ładnie będzie prezentował przy wejściu. I tak się prezentuje skończone wejście. Jak widzicie, wszystko jest pierwszy kolor.
Pokażę, żeby później nie było żadnej wątpliwości. No i co myślicie, jak Wam się podoba? Mi się wydaje, że jak właśnie na taki domek z pierwszego koloru, to jest udany, ale też mi się wydaje, że to zawdzięcza temu, że to są takie podstawowe kolory, które domki się urządza, czyli to są biele, brązy, no i tam troszkę koloru jest, ale to nie jest aż tak, że jest nieprzyjemnie, jak się patrzy. Dajcie znać, co sądzicie o tym domku, a teraz zamienimy ten domek w domek z losowymi swatchami, także nie mogę się doczekać, dostaniecie to wszystko na przyspieszeniu. No i jak? Jak wam podoba się domek? No bo mam z zewnątrz, nie jest taki całkiem zły. Nie wiem, co uważacie. No w środku jest po prostu kolorowo, ponuro, ale kolorowo. Najbardziej z tych pomieszczeń podoba mi się może łazienka. Salon też nie jest zły, ale chyba najbardziej z zewnątrz domek taki jest, no może być po prostu. A teraz ten domek zamieni się w domek z ostatnimi kolorami.
Tak się prezentuje domek z ostatnich kolorów. No, powiedzcie, co uważacie. Myślę, że ten albo ten pierwszy będzie miał najwięcej zwolenników, bo wiadomo, losowe kolory to są losowe kolory. No ale jak Wam się podoba? Dajcie znać w komentarzu. Jeżeli ten cały odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!